Dzień dobry Państwu. Czy wszyscy są gotowi? Jeśli tak, zaczynamy konferencję. Bardzo proszę o zabranie głosu pana posła Borysa Budkę, przewodniczącego Platformy Obywatelskiej i Koalicji Obywatelskiej. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, od kilkunastu godzin obserwujemy takie wzmożone sygnały docierające z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów o kolejnych organizowanych spotkaniach. Chcę jasno powiedzieć, nie ma zgody na to, by brać udział w kolejnych oszustwach i w kolejnych zagrywkach propagandowych. Od samego początku pandemii ten rząd oszukuje społeczeństwo. Tak było na początku, w marcu, gdy zapewniano, że kraj jest przygotowany na pandemię. Tak było później, gdy sprowadzano pod publikę Wielkim Antonowem maseczki bez atestów, kiedy ściągano sprzęt, kiedy zapewniano nas o respiratorach, które będą, a które były kupowane od handlarzy bronią. Tak jest i teraz. To wielkie oszustwo sprowadza się również do tego, że postulaty opozycji, które są zgłaszane na tego typu spotkaniach, są wyrzucane do kosza. Przypomnę, że to Koalicja Obywatelska od samego początku żądała zwiększenia liczby testów do 100 tysięcy testów na dobę. Postulat niespełniony. To my żądaliśmy, by 2 miliardy złotych zostały przeznaczone zamiast na tępą propagandę na walkę z koronawirusem, na służbę zdrowia. Oszukano, pieniądze trafiły do Jacka Kurskiego. Kolejny element oszustwa to informacja o rzekomych szczepionkach. Przypomnę, że żądaliśmy, by te szczepionki były przeznaczone przede wszystkim dla polskich seniorów. Okazuje się, że nadal w polskich aptekach brakuje szczepionek. Ten rząd zbudował strategię walki z koronawirusem na chaosie i oszustwie. Zamiast rzetelnych dokumentów, zamiast rzetelnych informacji, ten rząd wprowadził olbrzymi chaos. Przypomnę, że jeszcze w czwartek ministrowie tego rządu zapewniali, że cmentarze nie zostaną zamknięte i kilkanaście godzin później pan premier Morawiecki kilka godzin przed wejściem w życie tej decyzji coś takiego komunikuje. Na oszustwo i chaos nigdy ze strony Koalicji Obywatelskiej nie będzie zgody. Chcę jednocześnie podkreślić, że jesteśmy gotowi do pracy. Tak, tutaj w parlamencie, jak zawsze. Dlatego składamy do marszałek Sejmu wniosek o pełną informację prezesa Rady Ministrów oraz podległych mu ministrów na temat aktualnej sytuacji dotyczącej walki z pandemią, ale również o zobowiązanie premiera do przedstawienia spójnej, kompleksowej strategii walki z koronawirusem. Powinno to być zrobione tutaj w parlamencie, powinien temu być poświęcony odrębny cały dzień. Jesteśmy gotowi do pracy chociażby od jutra.
Równocześnie postulujemy o to, by marszałek Sejmu, zgodnie ze swoimi uprawnieniami, zwołała posiedzenia wszystkich kluczowych komisji, które będą zajmowały się poszczególnymi fragmentami tej strategii walki z koronawirusem. Złożyliśmy do tej pory 19 projektów ustaw. Złożyliśmy już w setkach poprawki do ustaw około-covidowych i niestety nic z tych ustaw nie zostało przez rząd zaakceptowane. I najgorsza rzecz, największe oszustwo ostatnich dni. Otóż dzięki determinacji opozycji w Senacie, dzięki determinacji opozycji w Sejmie udało się przeprowadzić dobrą poprawkę gwarantującą dodatki do wynagrodzeń dla wszystkich medyków walczących z koronawirusem. Nie tylko dla tych kierowanych przez wojewodę, ale również dla ratowników medycznych, pielęgniarek, lekarzy, tych wszystkich, którzy na co dzień są na pierwszej linii. I co? I na drugi dzień po przyjęciu tej poprawki przez Sejm, pan prezes Kaczyński wraz ze swoją większością parlamentarną odebrał te należne pieniądze polskim medykom. Podzielił medyków na lepszych i gorszych. Wprowadził kolejny element chaosu, ale również kolejny element oszustwa. I dlatego nie możemy w takiej formule prowadzić rozmów. Chcemy pracować i będziemy pracować. Tutaj w parlamencie. Do tego jesteśmy gotowi i dlatego składamy marszałek Sejmu wniosek o rozszerzenie najbliższego posiedzenia Sejmu o jeden dzień w całości poświęcony strategii walki z COVID-em.
Bardzo prosimy o pytania. Proszę, pani redaktor.
Agata Adamek, TVN24. Panie Przewodniczący, pytanie pierwsze jest takie, czy państwo jesteście skłonni rozmawiać chociaż albo poprzeć tym bardziej ustawę prezydencką dotyczącą aborcji, nazywaną przez przedstawicieli prezydenta kompromisem i wyjściem naprzeciw w obecnej sytuacji?
Kolejne oszustwo ze strony prezydenta. Kolejny akt prawdziwej hipokryzji. Przypomnę, że gdy pseudotrybunał wydawał pseudoorzeczenie, to pan prezydent się z tego orzeczenia cieszył. A dzisiaj składa projekt ustawy, który nie ma poparcia nawet większości parlamentarnej. Nie będziemy rozmawiać o oszustwie, nie weźmiemy udziału w pracach nad czymś, co jest absolutnie wbrew temu, czego domaga się w zdecydowanej większości polskie społeczeństwo. I najważniejsza rzecz. Panie prezydencie, nie można o takich sprawach rozmawiać ponad głowami protestujących. Nie można o takich sprawach decydować w zaciszu gabinetów. Nie może kilku panów w garniturach mówić, co mają robić polskie kobiety. Jeżeli prezydent miałby czyste intencje, dobre intencje, to przede wszystkim rozmawiałby, zanim wniesie ten projekt ustawy, właśnie z osobami, z przedstawicielami protestujących. Dopóki takich rozmów nie będzie ze strony prezydenta z protestującymi, nie widzę możliwości pracy nad tego typu rozwiązaniem.
Strajk Kobiet wczoraj sformułował swoje postulaty, a właściwie nazwał to polami walki, o które ma walczyć komitet taki utworzony już przez Strajk Kobiet. Całe mnóstwo tych postulatów. Pan na pewno je zna. Czy są jakieś, które możecie przejąć jako Koalicja Obywatelska i realizować je tutaj w Sejmie?
Tak, oczywiście realizujemy ten podstawowy postulat, czyli ten rząd musi odejść. Czyli nie ma możliwości, by przy tym rządzie realizować poszczególne postulaty. Tak, jesteśmy w pełni zgadzamy się z protestującymi. Mówimy to w sposób parlamentarny. Czas rządu Kaczyńskiego się skończył i najszybciej jak to się da, powinien on odejść.
No tylko jak ten postulat wcielić w życie?
Czy są różne metody, będziemy je przedstawiać w momencie, kiedy będzie ku temu albo większość, albo wola polityczna. Na razie najważniejsze jest, by pokazać obywatelom, by pokazać wszystkim, że dopóki ten rząd jest u władzy, nie ma szans na zrealizowanie jakiegokolwiek postulatu protestujących. Natomiast gdy ten zły rząd odejdzie, wtedy otwiera się cała możliwość dobrej dyskusji obywatelskiej, wcielaniu dobrych projektów płynących od obywateli i jestem przekonany, że wtedy będzie to możliwe.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dzień dobry, Miłosz Kłeczek, TVP Info. Chciałem spytać, bo rozumiem, że panowie Platforma banuje to spotkanie z premierem Mateuszem Morawieckim. Czy to jest odpowiedzialne zachowanie teraz, kiedy mamy tę drugą falę pandemii koronawirusa i jednak ważny jest dialog ponad podziałami politycznymi? Czy nie lepiej byłoby, nawet jeżeli macie państwo pewne zarzuty, sformułować je podczas spotkania z premierem, nawet w formie telekonferencji, niż tutaj na konferencji prasowej? Tym bardziej, że to pan, panie przewodniczący, mówił, że fala pandemii zakończy się przecież jesienią, że ona wyhamuje i wtedy chcieliście wybory prezydenckie organizować, więc też w pewnym sensie mógłby się pan do tej odpowiedzialności tutaj poczuć.
Jeżeli ktoś proponuje totalne oszustwo, jeżeli ktoś, nie mając pomysłu na to, jak walczyć z pandemią, próbuje wciągać do tego opozycję, a dodatkowo wyciągać obywateli na ulicę, to jest to wyjątkowo nieodpowiedzialne. Przypomnę, że za strategię walki z COVID-em odpowiada ten rząd. Tej strategii nie było od samego początku. Nie wystarczą podkrążone oczy ministra zdrowia. Nie wystarczy zakup od kolegi instruktora maseczek bez atestu. Nie wystarczy oszustwo w postaci respiratorów, których zabrakło, a dziś Ministerstwo Zdrowia domaga się zwrotu pieniędzy po pół roku od tego, co się wydarzyło. Szanowni Państwo, raz jeszcze chcę podkreślić, nie ma zgody na kolejne oszustwo, na kolejne manipulacje ze strony tego rządu. Jesteśmy odpowiedzialnymi politykami i miejsce naszej pracy to Sejm. Gdyby pan premier Morawiecki chciał rozmawiać w sposób odpowiedzialny, to przesłałby swoje propozycje. 2 tygodnie temu przewodniczący klubu Koalicji Obywatelskiej złożył 19 postulatów projektów ustaw. Zero odzewu. 2 tygodnie temu zgłaszaliśmy konkretne 5 postulatów, o których mówiłem i będę je powtarzał. 100 tysięcy testów 10 milionów szczepionek, 5 miliardów złotych na służbę zdrowia, pełny dostęp i obywateli do informacji o tym, jak wygląda w tej chwili stan służby zdrowia i wreszcie zagwarantowanie osobom, które są chore, ale nie na COVID, dostępu do służby medycznej. Żaden z tych postulatów nie został spełniony. Dzisiaj pan premier Morawiecki, widząc, że nie ma chyba większości nawet w obozie, we własnym obozie, próbuje udawać, że będą jakieś rozmowy. Tak, panie premierze, jesteśmy gotowi do pracy, ale tutaj w parlamencie nad konkretnymi projektami ustaw, które złożyliśmy, nad konkretnymi rozwiązaniami. I dzisiaj chyba nikt w Polsce nie uwierzy, że za to, co dzieje się w polskich szpitalach, odpowiada opozycja, bo to ten nieodpowiedzialny rząd przez ostatnie pół roku nie zrobił nic, by tą sytuację opanować, by mieć jakąkolwiek strategię. Możemy i będziemy rozmawiać, ale podczas debaty parlamentarnej, prac komisyjnych, a nie na kolejnej ustawce, z której nic nie będzie wynikało.
Panie redaktorze, ostatnie pytanie.
Piotr Śmiłowicz, PAP. Ja mam pytanie, czy Koalicja Obywatelska ma jakiś pomysł, jak na gruncie prawnym rozwiązać ten problem z werdyktem Trybunału? Czy nie publikować wyroku, czy zmienić konstytucję? Co zrobić? Bo stan prawny jest taki, jaki jest, więc trzeba coś przedsięwziąć.
Dla nas sytuacja jest od samego początku oczywista. To nie jest trybunał, ponieważ w składzie znajduje się trzech sędziów dublerów. Na czele tego trybunału, w cudzysłowie, stoi osoba, która została w sposób niezgodny z konstytucją tam zainstalowana. To prezydent Andrzej Duda odpowiada za to, że znalazło się tam trzech dublerów plus osoby, które zostały oddelegowane przez jego matkę partię do odpowiedniego orzekania. Myślę o pani poseł Pawłowicz i prokuratorze Piotrowiczu. Jest wiele prawnych narzędzi do tego, by stwierdzić, że tego wyroku nie ma. Jest wiele prawnych narzędzi ku temu, by ze składu orzekającego zniknęli dublerzy. Wszystko jest w rękach prezydenta oraz większości parlamentarnej. Jak mówił prezes Kaczyński, jest doktorem prawa i wie doskonale, jak rozwiązywać problemy. No to ja apeluję do pana prezesa. Proszę przypomnieć sobie wiedzę ze studiów. Ja rozumiem, że konstytucja PRL-u wtedy była, ale przynajmniej takie podstawowe zasady i rozwiązać problem, który sam pan wywołał. Bo za to, co dzieje się w Trybunale Konstytucyjnym, w całości odpowiada prezes Jarosław Kaczyński i, przepraszam, będę cytował, jego odkrycie towarzyskie, czyli osoba, która kieruje Trybunałem Konstytucyjnym. To w ich rękach leży klucz do rozwiązania tego problemu. My wyroku pseudotrybunału po prostu nie uznajemy, dla nas on nie istnieje.
Bardzo państwu dziękujemy. Dziękujemy, panie przewodniczący. Do zobaczenia. Dziękujemy bardzo.